Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii gry pod tytułem Grand Theft Auto Vice City. Zmierzamy sobie już na trzecią misję do pana Avergo Carringtona. Również zajmiemy się misyjką od pana Corteza i jeszcze jedną dla budki telefonicznej, ale odbierzmy sobie na początek telefon. Zobaczmy, kto to dzwoni.
Yo, Tommy, it's Lance.
Yeah?
Oh, nice to hear from you, Lance. Come on, man. Be cool, be cool.
I'm in the middle of something. What do you want?
Nothing. Just to say, you know, look, Tommy, we can do this thing. You and me, no problem. You know what I mean.
We're going to have to do it, because otherwise we're going to be dead, Lance. We're in too far now. But thanks for the call. Speak to you later.
Dobra, okej. Zajmiemy się oczywiście tym w swoim czasie, a teraz czas na kolejną misję. Tutaj chyba Tami zareagował, jak ten chciał go przejechać. Miałem takie wrażenie. Zobaczmy, pogrzeb.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this here's Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts. Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war. Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case. You getting this down, you four-eyed prick? Now, recently a Haitian gang lord died. Apparently the Cubans did it. Nobody's certain, but let's make them certain. You disguise yourself as a Cuban hombre and head on down and crash that funeral. Mix it up and then hightail it. You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
Okej, idź przebrać się za Kubańczyka w Małej Hawanie. Okej, dobra, w porządku. I chyba pozostaje mi tylko tego busika wziąć, szczerze mówiąc, bo taki jakiś wolny wydaje się. Już nie będę tutaj oczekiwał, aż coś podjedzie. I szczerze mówiąc widzę, że chwilkę mi to zajmie, bo ta furka nie jest zbyt szybka akurat w tej grze. I spotkamy się już za chwileczkę. Możliwe, że sobie zmienię tą furkę. Okej, w porządku, już dojeżdżam do sklepu, na tą dzielnicę Kubańczyków. A zatem zaparkujmy sobie tutaj, tym razem od innej strony żeśmy... Nie, co ja gadam, od jakiej innej strony żeśmy wjechali? W inną stronę żeśmy pojechali, potem jak żeśmy zjechali z tamtego mostu małego. No i zobaczmy, ciekawe ubranko. Zabij nowego bossa Haitańczyków jadącego w karawanie. Dobra, w porządku, tylko muszę sobie załatwić jakąś nową furkę, szczerze mówiąc. Miałem ochotę sobie tamtego Hermesa wziąć od Kubańczyków, ale mi zniknął, ale również widzę, że podjechał nowy, więc nie będzie żadnego problemu. No i w porządku, akurat do tego stroju będzie to pasować, żebyśmy mieli jeszcze jakąś furkę od tego gangu. No i w porządku, w takim razie pełno tych Hermesów tutaj jeździ, nie ma co. Tam chyba coś jeszcze było z lewej strony. Mam wrażenie, że jakaś ikonka do przebierania się, może jeszcze kiedyś jej użyję.
I dobra, w porządku. W takim razie, z tego co pamiętam, to tutaj chyba muszą widzieć wszyscy, że ich atakuję, bo ja zawsze miałem takie... Wspaniale, zauważyli cię, tak. Bo ja zawsze miałem taki nawyk, że próbowałem ich atakować wszystkich ze snajperki. I wtedy nie ich wszystkich, tylko tego bossa zawsze ze snajperki. I wtedy nie zaliczyłem misji, ale teraz ją zaliczę, bo mam przygotowaną tutaj specjalną broń. Super, i teraz muszę tylko uciec z tego małego Haiti. Więc właśnie dobrze, że sobie to zrobiłem, tylko jeszcze muszę ich wszystkich powystrzelać na wszelki wypadek, bo wolę nie mieć tutaj jakiegoś zbędnego pościgu, szczerze mówiąc. Ale widzę, że jakieś słabe bronie mają, same jakieś teki, chyba że tam jacyś mocniejsi czekają. W każdym razie nie będę tego sprawdzał. Myślę, że to jest już odpowiedni moment, by się stąd jak najszybciej zawinąć. I jeżeli się chyba stąd oddalę, to misja będzie zaliczona. Jeśli się tutaj nie mylę, nawet nie ma żadnego punktu kontrolnego, gdzie musiałbym się udać. No te płomienie robią niezłe wrażenie, muszę przyznać, naprawdę spore i misja zaliczona. 2,5 tysiąca dolarów, całkiem niezła pensja. Może jeszcze rozjadę sobie to towarzystwo przy okazji. I myślę, że następną misją, jaką sobie zrobimy, będzie misja od budki telefonicznej. Tak, i dzisiaj sobie wykonamy jeszcze, jak mówię, jedną misyjkę od pana pułkownika Corteza i o tej postaci wam dzisiaj zdecydowałem, że nieco poopowiadam. A zatem jeżeli chodzi o pana pułkownika Corteza, emerytowany jest to pułkownik, urodził się on w kraju prawdopodobnie w Ameryce Środkowej, chociaż też słyszałem takie teorie, że był to kraj pochodzący raczej z Ameryki Południowej, a konkretnie była to Boliwia. Ale można tak przyjmować, że generalnie są to takie latynoskie bardziej kultury. Generalnie od Meksyku do generalnie jakiejś Kostaryki tam, Kolumbii i również tam chyba Brazylia, Argentyna, jeżeli dobrze się tutaj generalnie z tym orientuję. Co ciekawe, pułkownik Cortez podobno, jeżeli się nie mylę, to przetrwał rzekomo 30 zamachów stanu i aż 9 wyroków śmierci również przetrwał, czyli go nie dorwali w ostateczności. Taką ciekawą generalnie teorię słyszałem o tej postaci, więc jest to taki generalnie weteran, który się przebijał przez wiele trudności. Któż to do mnie dzwoni? Zobaczmy.
Hey, Leo, I got some work for you.
This ain't Leo.
Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that, prick?
You kill Leo? You must have big cojones. Wanna work for me? Drop by my father's cafe in Little Havana, and we'll talk mano y mano.
Okej, w porządku, odblokowały się nowe misje dla pana Umberto Robiny, być może się nimi tutaj zajmiemy w swoim czasie. A teraz jeszcze sobie w tym stroju zrobimy polowanie.
The European gang plans to hit a bank in Vice City. My employees would rather this didn't happen. Each member of the gang has a cover while they are here in Vice City. Some have menial jobs, others are on vacation. Each target and their likely whereabouts are taped under the phone.
Okej, w porządku. Była trzecia misja dla Averego, to nadszedł teraz czas na trzecią misję dla budki telefonicznej. I mam 9 minut na zabicie wszystkich członków gangu. Tak, okej, w porządku. Zobaczmy, co dostaniemy przede wszystkim. I tu snajperka jest, dobra, super. Tylko 12 strzałów, więc na długo nie starczy. I myślę, że pora sobie już zamienić generalnie tamtego Uzika. Weźmiemy sobie nowy typ tej broni i ruszamy w takim razie w drogę. I pierwszy widzę, że się znajduje tutaj. No to będzie w takim razie, mam nadzieję, że ładna kulka w łeb. Zobaczmy w takim razie. Przybliża się kółkiem, dobra, już sobie przypomniałem. Dobra, troszeczkę tutaj mi nie pykło, może jeszcze raz. No, jeszcze muszę potrenować generalnie ze swoją celnością tak naprawdę w te części ciała, które tutaj zamierzam, ale najważniejsze, że generalnie mi tutaj to wyszło. Mam takie dziwne wrażenie, że może mi się amunicja skończyć w swoim czasie, ale miejmy nadzieję generalnie, że do tego nie dojdzie, bo byłaby to duża wpadka generalnie z mojej strony. I teraz skorzystajmy sobie tutaj z jakiegoś skrótu. Tylko żebym się tutaj nie zablokował za bardzo. Dobra, w porządku, jest na razie ok. I zobaczmy, kto tutaj na nas czeka. Aha, może mnie zauważyć, ok. A, chyba już mnie zauważył, ale żaden problem. Ok, już myślałem, że to jest kuloodporne, muszę wam powiedzieć przez chwilę, ale nic się na szczęście nie stało, dobra. Są niedaleko jubilera z Vice Pond, jakieś dwie postaci nie zdążyłem przeczytać. I okej, na razie idzie dosyć szybko. Pytanie, ile jest tych celów, bo szczerze mówiąc nie pamiętam tak dokładnie. Nie wiem, na pewno jeszcze będą dwa przynajmniej. Przynajmniej takie jest moje przypuszczenie. I zobaczmy w każdym razie, co tutaj na nas czeka. Dobra, kitam z tym, że mogą mnie zauważyć. Dobra, na początek jego. Czy on mi oponę nie przebił przypadkiem? Chyba tak się stało. Będę musiał tutaj teraz pokombinować chwilkę. Tylko pytanie, czy on może mi tutaj nie uciec przez przypadek. Przydałby mi się jakiś nowy transport. Więc szczerze mówiąc, zróbmy to. Wysiadaj z tego, dobra. I dawaj ten motorek. No, dawaj, dawaj, dawaj. I teraz mam nadzieję, że go dogonię. Dobra, akurat jedzie chyba prosto na mnie? Nie, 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 nie. Myślałem właśnie, tylko skręcił w tą stronę. W każdym razie już jest po nim. Mam bardzo dużo amunicji do tego Uzika, więc nie będzie tutaj żadnego problemu. Mam tylko nadzieję, że jakaś policja się nie wtrąci. O, nawet on nie będzie wyskakiwał z tego samochodu. Piękny wybuch, super. I Nick Kong kręci się po Washington Beach. Okej, w takim razie lecimy prosto na niego. I to chyba jest za miejscówka Averego Carringtona, bo to pamiętam, że to jest chyba nad wodą coś będzie jeden cel. Szczerze mówiąc, tak mi się właśnie jakoś tutaj kojarzy. Zaraz się tego generalnie tutaj przekonam.
To może jeszcze zanim tam dotrę, to jeszcze jakiś fakcik, myślę, że o pułkowniku można tutaj powiedzieć. Oczywiście jego zajęciem są ułatwianie handlem bronią, ułatwianie tak naprawdę handlem jakimiś technologiami zagranicznymi, tajnymi generalnie, ale również oczywiście bardzo pokłada tutaj swoje działania w handlu narkotykami. I to było widać tak naprawdę już na początku tej całej fabuły tak naprawdę, że on ułatwił tak naprawdę Tamiemu generalnie z tą całą transakcją tak naprawdę pomiędzy no, Wiktorem Vance'em, Lance'em, no i Tamim i ekipą od Forelli. Ja tutaj właśnie się zbliżam, tylko jak się tam dostać generalnie, bo to jest taki bardzo nietypowy teren, rzadko odwiedzany, ale chyba dobrze trafiłem. Tak, jeszcze tutaj na szczęście nie ma morza i szczerze mówiąc to jest dobry pomysł. O, no, gościu się patrzy tylko. I okej, czas na Charlie Dilsona, jest on w Washington. Dobra, w takim razie ruszamy prosto do niego. No, pułkownik Cortez generalnie długo był w Ameryce Środkowej czy Ameryce Południowej. Na początek tak naprawdę wysłał Gonzaleza bodajże do tego, żeby go reprezentował tak naprawdę w jego interesach narkotykowych. Chociaż Gonzalez, gdy tam tak naprawdę przybył już do Stanów Zjednoczonych, to tam chapnął część forsy, generalnie część towaru też dla siebie zgarnął. Więc to jest taka mała intryga z jego strony tak naprawdę, ale w ostateczności również pułkownik Cortez oczywiście też dociera do Vice City i on zamieszkuje oczywiście ten słynny jacht. Tak naprawdę dlaczego? Słyszałem taką interesującą teorię, że rzekomo pułkownik Cortez ma tak naprawdę posiadłość w Vice City, która jest opłacana tak naprawdę przez jego ludzi, ale dlaczego on tam nie mieszka? Jest taka teoria, że prowadził on pewną rozmowę tak naprawdę, nie wiem czy telefoniczną, czy taką zwykłą, standardową, ale rzekomo mogła go policja właśnie tam podsłuchać. No on się po prostu o tym dowiedział i z tego powodu po prostu mieszka na jachcie, gdyż to mu ułatwia tak naprawdę reakcję, że może się bardzo szybko tak naprawdę zawinąć z tego miejsca, a z domu to musiałby opuścić tak naprawdę mieszkanie i udać się tak naprawdę na jakieś lotnisko lub do jakiegoś portu, a tak z miejsca jest po prostu w wodzie. I to właśnie generalnie może być tym tak naprawdę spowodowane. Tutaj się strasznie jakaś zła pogoda zrobiła w ogóle, na początku tamten gościu się wywrócił, potem ja w ogóle miałem też problemy z prowadzeniem, w każdym razie jakoś się udało to przejść, misja zaliczona, 4000 dolarów. I zobaczymy, szczerze mówiąc, bo dopiero 11 minut minęło tego odcinka. Nie wiem, czy on nie będzie, szczerze mówiąc, taki krótszy, bo tak naprawdę ja wolałem sobie zostawić następny odcinek na takie trzy bardzo interesujące misje. Tam w ogóle jakichś ciekawostek nie będę tym razem podawał, tylko skupię się w pełni na akcji, ponieważ tam będzie właśnie bardzo dużo do powalczenia. Ale zobaczymy jeszcze, jak to w ostateczności będzie. W każdym razie, jako że jesteśmy już obok tego portu, nie będę zapisywał gry.
No się tutaj zabawimy teraz. Zobaczmy w takim razie, cóż to jest takiego. Trochę pogoda mi tak mało pasuje, ale może się zaraz poprawi. Tak jest.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Is that a good thing?
Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit from.
I don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out.
Go on.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me, and once you get it, I want you to call me immediately. Then...
Okej, w porządku. To będzie jedna z ciekawszych misji, jeżeli tutaj się nie mylę. Przechwyć wojskowy sprzęt przewożony przez miasto. Dobra, w takim razie lecimy Cheetahem. Przynajmniej nie będziemy wypadać z tego motorka. I jeszcze myślę, że w drodze tak naprawdę do drugiej części Vice City, ponieważ z tego co pamiętam właśnie ten konwój przejeżdża przez tamtą część miasta, coś jeszcze tam opowiem. Jeszcze o ciekawostkach. Jeżeli pułkownika Corteza by złapali, to słyszałem również takie sprawy, że rzekomo przysługuje mu pewien immunitet dyplomatyczny, który mu obniża karę. Ale nie wiem, czy jest to prawda. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak działa akurat tak dokładnie prawo w tych czasach. Ale myślę, że to jest taka teoria godna tak naprawdę tutaj przedstawienia w tym momencie. Miał on również oczywiście żonę w tej Ameryce Południowej, czy Ameryce Środkowej, cały czas się nie mogę zdecydować, ale niestety ona zginęła z jakiegoś powodu. Prawdopodobnie z tego powodu, myślę, taka moja osobista teoria, że były tam bardzo tak naprawdę była niestabilna sytuacja tak naprawdę w tych krajach, w których on generalnie tam był. No i mogła zginąć tak naprawdę w jakichś tam poruchonkach między rządem a wojskiem, nie wiem, generalnie, czy między jakimiś rebeliantami, czy czymś tam. Takie jest moje przypuszczenie generalnie. I oczywiście z tą żoną było tak naprawdę już, ponieważ ona umarła, to ma oczywiście córkę Menendez, Mercedes. Teraz muszę znaleźć sposób na porwanie czołgu. Z tego co pamiętam, jest tutaj taka kwestia, że on się chyba w pewnym momencie zatrzyma. Tutaj ten kierowca tego czołgu tak jakby, żeby wyskoczyć chyba na jakiegoś pączka i wtedy mogę sobie po prostu wejść do tego czołgu. Oczywiście mogę tutaj próbować tak naprawdę ich atakować. No, szczerze mówiąc, przejechać szybko tym samochodem w nich, oddalić się na jakąś znaczną odległość. Tak można to zrobić, ale niestety oni wszyscy mają Krugery i ich jest sporo. Oni wszyscy jeszcze wyskoczą tak naprawdę z tych pojazdów, więc to też jest takie nie najlepsze z mojej strony. Chociaż mogę jeszcze zrobić taki jeden myk, czekaj. O, zobaczymy, na co się stanie, jeżeli podstawię im.
Get that civilian out of our way,
A, okej, będą odsuwać po prostu. Samochód z drogi. No to jest ciekawy skrypt, muszę przyznać. Ciekawe, ciekawe. I ogólnie się zatrzymał cały ten konwój, ale do czołgu chyba żadnego nie mogę nadal...
Okay, platoon, moving out!
Nie mogę nawet nadal wejść, co nie? Nie atakuj tego czołgu.
Civilian, move away from the tank!
Dobra, lepiej odejdę, bo jeszcze mnie zaatakują. Jak mówię, ja sobie poczekam właśnie. On chyba zaraz tutaj wyskakuje. A konkretnie jest to ten budynek, jeśli się tutaj nie mylę? A zaraz chwileczkę cierpliwości. Chyba że to jest jeszcze dalej.
Go get some donuts, soldier!
A nie, dobra, okej.
Sir, yes, sir! Convoy, halt!
Dobra, okej. To jest chyba mój moment, to nie? Mogę sobie wejść tak.
Civilian, move away from the tank!
No i co? I jedziemy z nimi w takim razie, tak jest. Uciekamy stąd. No, czyli dobrze pamiętałem, tak, rzeczywiście. Okej, teraz w takim razie szybko jeździmy. Wow, <laughs> nieźle. Mam ochotę, szczerze mówiąc, pozbierać trochę te Krugery, ale to jest bardzo ryzykowne, szczerze mówiąc, bo tyle policji mnie już tu goni, że to się na mnie dobrze nie skończy. Teraz się skupmy tak naprawdę na tym, żeby dojechać w jednym kawałku. Dobra, jakaś antyterrorka jedzie za mną. Myślę, że powinniśmy spokojnie to wygrać. Szczerze mówiąc, nie powala ta machina prędkością. Ale przynajmniej chyba z tego co pamiętam, czołg jest niezniszczalny w tej grze. Chyba że go wywrócić tak naprawdę kołami do góry. Dobra, w każdym razie wjeżdżamy do środka. I okej, dobra, wysiadamy, okej, okej. I super, misja zaliczona w takim razie. O, nawet SWAT się jeszcze pojawiło. I wiecie co, możemy sobie zrobić jeszcze tą jedną misyjkę. Tak, jeszcze jedną misyjkę dla pana Umberto Robiny. Zaraz tutaj myślę, że więcej się pojawi kwestii. Jeszcze kolejny telefon dzwoni, widzę, zobaczmy.
Right, me old China, it's Paul. I might have a little result for you, but I need to speak to you in person. I'm enjoying a little R&R at the Club Malibu. I reckon you're going to owe me a favour or two after this sunshine. I'll see you later.
Okej, w porządku. Wiem również chyba, co to za misja. Nią się zajmiemy, jak mówię, w następnym odcinku, ponieważ będzie tam oczywiście dużo akcji i myślę, że ona może mi sprawić problemy. No tutaj widzę, że jakaś mała potyczka między członkami gangów. I myślę, że jeszcze takie ostatnie kwestie dotyczące pułkownika Corteza, zanim rozpoczniemy tą misję. Rzekomo był taki jeden telefon, który został usunięty z tej gry, że na końcu Cortez zadzwoniłby do Tommy'ego Vercettiego, by mu powiedział, że brał udział w 3 rewolucjach i za każdym razem tak naprawdę po każdej rewolucji osiągał pewien awans i aż doszedł po prostu do tego stanowiska pułkownika. Nie wiem, czy jest to prawda, to jest taka ciekawostka, którą tak naprawdę odkryłem niedawno. Możecie mi napisać oczywiście w komentarzu, czy jest ona tutaj, czy może być ona jak najbardziej tutaj prawdziwa. Cortez słynie również z tego, że nie lubi w ogóle Francuzów. Oskarża ich o hipokryzję tak naprawdę. Ma to związek tak naprawdę z historią, ponieważ Imperium Francuskie było właśnie imperium kolonialnym tak naprawdę, no i wyzyskiwali tak naprawdę z tych kolonii no pracą tak naprawdę różnych niewolników z biednych krajów tak naprawdę, osiągali korzyści dzięki pracy właśnie tych niewolników, no i oskarży ich o hipokryzję tak naprawdę, że go nazywają złodziejami, a wcześniej wtedy po prostu wiele setek lat temu tak naprawdę kradli. O tym oczywiście będzie jeszcze mowa w ostatniej misji dla pana pułkownika Corteza. Również nie lubi prawników tak naprawdę, uważa, że to przynosi hańbę tak naprawdę. Będzie taki telefon również chyba od Corteza, gdzie usłyszy tak naprawdę, że Mercedes wymyśliła, że zostanie prawnikiem, a to przyniesie przecież hańbę jego rodzinie. Ale oczywiście my tutaj go ustawimy, że to jest nieprawda i to są takie tylko zwykłe pierdolamenty. I ostatnia taka drobniutka sprawa, że Cortez lubi oczywiście jeść takie bardzo nietypowe gatunki ryb, rekiny między innymi, czy tapie, takie bogate po prostu sprawy, a myślę, że takie jeszcze inne unikalne, zagrożone gatunki. Jeżeli chodzi o wszystkie ciekawostki, które miałem wam do powiedzenia, to tyle. Jeżeli macie coś do dodania, również was do tego zapraszam i odpalmy sobie jeszcze jedną misyjkę.
See, man.
Hey, easy, papi. This man's for me. You. You the boy? Oh, yeah. You the boy. I think so, you know.
No, I don't think I do.
Oh, yeah? You come here, tough guy. You think you'll take me on? You think you'll play stupid with me?
No, I think you're playing plenty stupid enough for both of us.
Hey, he call you dumb, son.
And I call him a little girl, papi. Look at him, all dressed up like that. What is this, ladies' night? You some kind of tough guy? You dress like a woman? You got on panties like a woman too, huh?
What do you got against women? You prefer men, big boy?
I like women. I like all women. I love my mother, Chico.
All right, all right, I take your word for it. Relax.
Can you drive, amigo?
Yeah, like a woman.
<laughs> Very funny. I like you, big boy. Maybe you can help. Maybe you can prove you're a man, huh? Take out the boat. Show me you got some big cojones. And not some little bitty chiquita ones.
Hey, I'm Rico. You the man with the big cojones?
Tommy Vercetti, let's go.
Okay, man. Treat her like a woman.
Okej, czyli czeka nas kolejna misja w Łodzi.
What? Stop interrupting me. You gotta open your ears and close your mouth. It's very important.
Okej, tak się zastanawiam, czy lepiej limitu klatek nie włączyć, ale spróbuję generalnie sobie z nim tutaj przejść.
I tell my old lady that all the time. I say, hey, I don't want to hear no complaining. I come home with piles of cash every night, and all you do is bitch.
Najwyżej, jeżeli przerżnę, no to pokażę wam już tylko końcówkę.
The learning starts in here and ends.
A zatem ruszamy tak naprawdę w drogę.
Amigo, you're the man,
No i zaczynamy. Na początek będzie prościutko, ale później się tutaj zacznie.
But we'll come to that. Now, all you have to do is call me right away at 866-434.
Nie podoba mi się generalnie prędkość tej łodzi. Chyba będziemy musieli tutaj <laughs> zmienić rzeczywiście.
Payment. I will change your life forever. I'll supply you with all the materials you need to completely change.
Dobra, widzimy się za chwilę. Okej, no to próbujmy jeszcze raz. Mam nadzieję, że ten skok tym razem wyjdzie o wiele lepiej.
Amigo, you're the man, man.
I z tego, co już widzę, będzie o wiele lepiej. Dobra. W sumie dobrze, szczerze mówiąc, że tak naprawdę taka przeszkoda pojawiła się od razu, bo przynajmniej nie musiałem tak naprawdę płynąć do końca i nie straciłem dzięki temu więcej czasu. I okej, bo tutaj widzę, że się w ogóle inaczej jest ze sterowaniem tak naprawdę przy tym włączonym limicie klatek. Wtedy miałem szczęście tak naprawdę z tą misją z Lensem. I teraz będę musiał trochę lepiej operować tym sterowaniem, bo muszę przyznać, że jest tak trochę trudniej, ale myślę, że to też wynika tak naprawdę z tego, że się jeszcze nie przyzwyczaiłem.
Call yourself a man, man?
Dobra, na razie mi te wszystkie punkty kontrolne zalicza. Że z tego co pamiętam, to nie jest aż taki łatwy, szczerze mówiąc, no, wyścig po punktach kontrolnych, powiedzmy. Ale myślę, że początek, jak mówiłem wcześniej, jest dosyć łatwy, dopiero później myślę, że schodki się tutaj pojawią. Okej, w takim razie pozostaje być tutaj oczywiście cierpliwym, uważnym, czujnym i myślę, że jakoś sobie dopłyniemy do końca. Dobra, opanujmy tą łódź w takim razie, no i lecimy w takim razie. Dalej tym kanałem na razie idzie całkiem nieźle. Okej, zobaczmy.
You're a little scaredy kitten, baby boy. Go cry to your mom.
Dobra, rozpędzamy. Chyba to jest maksymalna prędkość tej łódki, ona chyba bardziej się już rozpędzić nie może. I zobaczmy, widzę, że zahaczymy chyba o Willę Diaza. Nie, tylko płyniemy sobie tak, już w sumie się od niej oddalamy tak naprawdę. I płyniemy w stronę chyba łodzi Corteza. Tak, już ją widać na horyzoncie. Myślałem, dziwne miałem wrażenie, że myślałem właśnie, że to jakiś statek może płynie już po wodzie, ale nie, to tylko jest przycumowane. A nie, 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 dobra, dobra, to już trzeba zawrócić. Już prawie tak się skupiłem na tej łodzi, że zapomniałem już prawie, że te punkty kontrolne się pojawiają już w kompletnie innym miejscu.
Not bad. You're a real man.
W ostatniej chwili tak naprawdę spojrzałem. I chyba wpływamy sobie na drugi kanał, ok. W takim razie jedziemy, leci, to znaczy płyniemy Washington Beach. Tutaj muszę uważać na jakieś molko. Czy tutaj po tej stronie może jego nie ma, bo jakiegoś nie widzę, o dziwo. Dobra, pięknie, ładnie. Nie, tutaj o dziwo żadnego mola na razie nie ma. A nie, już się pojawiło wreszcie, dobra. Ale przynajmniej nie przesunąłem. I minuta do końca i zostało mi tylko 5 punktów kontrolnych, więc powinno się udać. Chyba że tutaj jakoś nierówno generalnie wyląduję, bo to też może mnie znacznie spowolnić. Może nawet chyba to powodować, że wywrócę łódź tak naprawdę.
You, man. I like you a lot. Anytime, man, because you got cojones, and all my friends, they got big cojones.
Przez co przegram misję, ale myślę, że tak się nie stanie w ostateczności. Dobra, okej, zostały już tylko dwa i chyba dopływamy do tego miejsca startowego tak naprawdę. Jeśli się nie mylę, tutaj zaczynaliśmy i tutaj kończymy. 30 sekund do końca, mniej niż 30 sekund do końca. Pięknie, udało się, bez problemu. Myślałem, że więcej mi to problemów sprawi.
You got big cojones, amigo.
I okej, misja zaliczona, $1000. Czy on sobie płynie? Tak z ciekawości zobaczę. Nie, Rico jest dalej w środku, tylko się tak trochę zatrzymał. W każdym razie, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, to byłoby na tyle. I widzimy się w przyszłych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!